Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Aron Blootv, a to jest kolejny odcinek naszych... kolejny odcinek pokazywania DLC w grze Lego Batman 3. I w dzisiejszym odcinku przejdziemy sobie DLC Trylogia Mrocznego Rycerza. I w ostatnim odcinku robiliśmy sobie strzałę, miałem 97% paska, ale niestety się nie udało. Trudno. Tryb fabularny, zaczynamy.
Hello, you all settled in? Right then, I will begin. My name is Alfred. Let me get you up to speed, son. Rachel, Bruce's ex, has herself a new man. Poor Bruce. I really thought they'd last the distance. I even got myself a new hat. This fella, Harvey Dent's got himself into a right pickle. He's only gone and passed himself off as the Batman. Dent the Batman? He's having a laugh. I mean, he's a big man, but he's out of shape. For Bruce, this is a full-time job. With Harvey Dent setting himself up as bait, it wasn't long before the Joker made himself known. Blimey, he stands out in the crowd, doesn't he?
A, okej, fajnie, czyli jesteśmy złymi. Jesteśmy Joker pielęgniarka i clown Jokera. Spoko. I tym razem już myślę, że... Znaczy myślę, tym razem postaram się, żeby udało się zdobyć ten pasek. Bo jak się nie uda, to się zdenerwuję. Ale dobra, już to chyba mówiłem. O, fajnie, już myślałem, że się nie uda zdobyć tego. Mamy pierwszą puszkę. Jak rozwaliłem tę skrzynię, ale okej, udało się. Trzeba rozwalić teraz wszystkie auta. Więc fajnie, tym razem to my jesteśmy złymi.
The police tried to take down the Joker, but he was just too much for them. Even their fancy helmets and bulletproof vests appeared to be no match for his nurse's uniform.
Dobra, jeszcze rozwalmy tego gościa. Załatwione. I wchodzimy do kolejnego auta. Tutaj coś mamy jeszcze. A, to jest chyba bazuka. No to spoko. RPG.
To chyba z bazuki trzeba będzie do SWAT strzelać. Dokładnie. Ale dobra, rozwalmy jeszcze inne auta, tak?
If he ever tries a ridiculous stunt like this again, I think Dent will plan for lower speed chases. Hang in there, my son. Batman's on his way.
Okej. Spoko. O kurczę. O dobra. Już myślałem, że zginę. Czyli widzieliście, to trzeba szybko robić. Trzeba było szybko wskoczyć tam. Tylko bo inaczej byśmy raczej... Dobra, po co tam z czymś takim? Z bazuki trzeba ich rozwalać.
This can't go on. Somebody's got to put a stop to this clown. Where are you, Batman?
O, pojawia się Batman. I tym razem to nie my nim jesteśmy chyba. A raczej nie. Załatwmy gości. Chyba się zepsuła zabawka. Albo nie. Nie wiem, co on tam Joker ten robił. Dobra, musimy załatwić gości. Dobra, najważniejsze, że załatwiony. Jeszcze załatwmy to autko. I coś tutaj trzeba zbudować chyba. Ale najpierw jeszcze rozwalmy te auta. Może dostaniemy za nie jakiś mini zestaw. Kto wie. Ale chyba się nie da. Aha, czyli w ten sposób.
I don't know. I don't know. What's Rachel thinking about this fella? Who am I to tell her? I've heard this guy can be a bit insincere. A bit, what's the expression? You know, too fit. Is that a bazooka? Go on, Master Bruce, get in there, son. Oh, Bruce, not another car. This Dent character. I mean, with all due respect, he isn't a patch on Master Wayne. Underneath all that rubber and armor plating, Bruce is a very sensitive guy. Not a lot of people know that. Oh, Bruce, you were only supposed to blow the Lego doors off.
Okej, idziemy dalej. To w takim razie styl będzie tak nam przerywało jako taka narracja, coś takiego Alfreda.
Well, what you know, Gordon's alive. It's just as well, because Batman needs some help to dig the Joker out of the rubble.
Mamy punkt kontrolny.
Although most of the plan had to be improvised, Bruce felt confident that the exact parts he needed would be found conveniently close by.
I punkt kontrolny to jest też taka nowość. Chociaż to już było, na przykład w Lego Hobbicie, to tylko w tych nowych grach występuje, czyli coś takiego, że możemy zapisać to, czyli na przykład zapisuję to, potem wychodzę i można kontynuować. Tutaj coś trzeba zniszczyć jeszcze. Mam nadzieję, że uda się zdobyć pasek. Jak nie, to trudno. Potem sobie ten poziom powtórzę, albo jakiś mnożnik kupię. Tutaj coś jeszcze jest. A tam sobie goście ze SWAT chodzą. Śmiesznie. Ale spoko. Tutaj rozwalmy ten motor jego. Okej, chyba się już nie da. I tutaj coś budujemy. Tylko jeszcze nie wiem co.
Suddenly, Batman and Gordon were attacked by the Joker's goons again.
Aha.
If only they'd had some sort of crime-fighting sidekick to help them.
Dobra, załatwmy gości. Po co nam pomocnik? Doskonale sobie sami radzimy. A i to jest Batman właśnie w tym stroju nowym Trylogia Mrocznego Rycerza. I nie mamy dostępu do jego kostiumów, bo by było oczywiście za łatwo. Tutaj trzeba to otworzyć. Nie wiem, co to jest.
The Joker's voice was muffled under the rubble, but I do believe he was trying to tell Batman how he got his scarf. It's strange because I don't remember him wearing one.
Czyli chyba teraz trzeba uratować Jokera, chociaż nie wiem dokładnie. Jeszcze zanim to zbudujemy, sobie pochodźmy. O, widzicie, dostaliśmy jeszcze mini zestaw i trochę kasy. To jest Adam West, ale jeszcze niestety mu nie pomożemy. Czy jeszcze, no. Ogólnie mu nie pomożemy, nie mamy takiej postaci. Tutaj jeszcze trochę kasy się kryje.
Nie wiem, czy się uda zdobyć ten pasek, czy nie, ale próbować zawsze trzeba. Tutaj chyba potrzebujemy, tak, Plasticmana potrzebujemy. I Plastic Man też był dołączony do tej gry. Zrobię też recenzję o Plastic Manie, tam, prawda, jako Lego Exclusive. A co do filmu Lego, to nie wiem, kiedy będę miał czas w ogóle, żeby go zrobić. To jest dużo pracy w sumie. Znaczy nawet nie tak dużo pracy ze zdjęciami, ale nie mam za bardzo czasu. Ale spokojnie, na pewno w tym roku się pojawi. I też będzie w nim Plastic Man. Tutaj się da wejść. Na razie chyba nie. A jeszcze się da tą skrzynię rozwalić. Okej. Chodźmy tam do głównej tej misji. A jeszcze skrzynkę pocztową mamy. Dobra, trzeba to zbudować. No i pewnie trzeba teraz iść tam na górę. Tam coś jest. O, proszę, jeszcze tam była kasa. Czyli jednak warto było tam jeszcze zajrzeć. Bardzo fajna sprawa. Szybko jeszcze pozbierajmy kasę, zanim zniknie. O, jeszcze to się da zniszczyć. Spoko. Czyli tutaj mamy Jokera. Nie no, jak już teraz nie zdobędziemy tego, to... Nie zdobędziemy paska, to już naprawdę... To będzie już naprawdę beznadziejne. Już raczej zdobędziemy ten pasek.
As Batman continued to build, the Joker asked him, "Why so serious?" To which Bruce replied, "I'm Batman.
Jest, udało się. Prawdziwy bohater.
I'm always serious."
Świetnie.
I don't think that fully answered his question.
Tam właśnie Alfred powiedział o tym, co Joker powiedział, czyli skąd ta powaga, czyli why so serious. Jest to sławny cytat z tej gry. A i ten Batman w trylogii Mrocznego Rycerza może hakować. Kiedy klikniemy X i jeszcze raz X, może szybować. I jak klikniemy kółko, to może wykrywać różne obiekty.
Tu już chyba nic nie ma. O, coś takiego. Trzeba jeszcze tych zbirów rozwalić. I dokończyć budowę tego czegoś, żeby uratować Jokera. W sumie to sam nie wiem, jaka jest dokładnie historia Jokera. Jakoś w internecie nie znalazłem tego, bo w filmie to on mówił różne wersje, więc jeżeli wiecie, jaka jest prawdziwa historia Jokera, to piszcie w komentarzach, chętnie się dowiem. Okej, kończymy budowę tego.
I remember Batman asking the Joker why he was wearing a nurse's uniform.
Już piękny taki.
He babbled something about fan service, which, to tell you the truth, still puzzles me somewhat.
Okej. O co w tym? Aha, okej. <clears throat> Trzeba po prostu trzymać wciśnięty kwadrat. Nie, bo zawsze trzeba przyciskać tak szybko, więc nie wiedziałem. Teraz, aha, teraz kółko. I Joker uratowany.
Well, that came out as well as could be expected. Gordon's made commissioner, Joker's in prison, and Bruce managed to save half of Rachel's boyfriend. That Joker, he was a tough nut. I have to say, of all the people in lipstick Bruce has been up against, he was definitely the hardest. Now I've got to get back, put the tea on. Master Wayne will be starving after all that. I don't know. He can defuse a thermonuclear warhead, but can't grill his own fish fingers. Or pick his socks up off the bedroom floor, for that matter.
No okej, to było takie śmieszne trochę. Mamy ten komentarz Alfreda. Okej, ukończyliśmy nasz poziom. Mamy trofeum oczywiście, bo też trofea dochodzą do tych pakietów DLC. I mamy nasze piękne 100%, prawdziwy bohater. Oczy... A nie, Adam West nie. No i dostaliśmy jeszcze kolejne trofeum. I dostaniemy też 2 złote klocki. Fajnie, to wracamy i mam nadzieję, że teraz... No nie, no ludzie, dobra. Myślałem, że się nie da pominąć znowu ten film. Nie wiem, dlaczego on się tam pojawia, ale... Ale dobra, mniejsza z tym. Każda gra może mieć błędy.
Dobra, teraz jeszcze pokażę wam postacie i to będzie wtedy koniec odcinka. Tylko teraz właśnie nie wiem dokładnie, które postacie to są z trylogii Mrocznego Rycerza, dlatego bo to są postacie z Człowieka ze Stali. To są chyba postacie z Batman 75. rocznica. Dobra, chyba od Bane'a się zaczyna. W takim razie, dlatego, bo to nie pasuje te inne rzeczy. Okej, czyli od Bane'a zaczynamy. Bane, Mroczny Rycerz powstaje. Tak wygląda. Pewnie ma super siłę, ale nie będziemy tego teraz sprawdzać. Okej. Kolejną postacią jest Batman z trylogii Mrocznego Rycerza. Teraz sobie nim graliśmy. Jest to dokładnie taka sama postać jak z zestawu takiego jednego. Z takim statkiem, nieważne. Tam jest też Bane. Prawda, ma batarangi, jak klikniemy kółko, to może wykrywać obiekty. Jak przytrzymamy X i jeszcze raz X, to może szybować. W ten sposób. Teraz kolejna postać to jest komisarz Gordon. On ma tylko pistolet. Nic więcej. Jeszcze dobra, tam z tyłu tak wygląda. Kolejna postać to jest Joker jako pielęgniarka. Aha, i on ma od razu bazukę. Jak klikniemy kółko, możemy ją schować. Potem kwadrat, żeby wyjąć ją. Więc fajnie. Gość z bazuką, który może wszystko rozwalić. Świetnie. Dalej, Ra's al Ghul. Jeżeli ktoś oglądał film, to pewnie wie dokładnie, kto to jest. Ma zbroję, miecz, jest bardzo zręczny i wysoko skacze. Kolejną postacią jest Strach na wróble z Batman Początek. I on może rzucać takie jakieś kulki, takie wybuchające. I tylko tyle, i wysoko skacze.
Nie wiem, czy wam się ten bardziej podoba od tego takiego tradycyjnego ze wszystkich części. Ma po prostu inną maskę, inny uniform. Tamten wygląda jak taki prawdziwy strach na wróble. Teraz Selina Kyle, czyli Catwoman z Batman Mroczny Rycerz Powstaje. Ma ona taką maskę, co nie, z tyłu długie włosy i taki koci bat. I też jak klikniemy kółko, może wykrywać różne ukryte obiekty. Okej. Kolejna postać to jest funkcjonariusz SWAT. I on też ma tylko pistolet, tak jak komisarz Gordon. Jest jeszcze dwie twarze, czyli Harvey Dent z Batman Mroczny Rycerz Powstaje. Okej, od razu wam jeszcze pokażę postacie z Batman 75. rocznica. Dlatego, bo nie wiem, potem... A nie, sorry, nie będę wam pokazywał, bo Batman 75. rocznica ma ten pakiet poziomów. To pokażę wam jeszcze w takim razie o postacie z Batmana przyszłości, dlatego, bo to jest oddzielne kompletnie, to są oddzielne postacie. I to jest bardzo fajny pakiet, jeżeli kupowaliście Lego Batmana 3 na PS3 albo PS4, to jest to od razu do ściągnięcia totalnie za darmo, jako taki bonus. Teraz tak, jak klikniemy kółko, to możemy wykrywać różne obiekty. Jeżeli będziemy klikać kwadrat, to on rzuca batarangami, świetna sprawa. Jeszcze może latać. To jest już świetne. Świetne naprawdę. Ten Batman przyszłości ma bardzo fajne rzeczy. Kolejna postać, a to co dobra, od niego powinienem zacząć. As, czyli Batman przyszłości. Czy w nawiasie Batman przyszłości. To jest po prostu pies Batmana. I on też może wykrywać różne obiekty. No i potrafi tylko chodzić i bić, prawda? I nic więcej nie umie. Kolejna postać to jest jakiś pomór. Nie wiem, co to za gostek. Ale umie strzelać takim czymś.
Aha, czyli umie strzelać kwadratem, umie strzelać takim czymś i działa jak kostium Robina, czyli jak żarówka. Ciekawa sprawa. Teraz jeszcze mamy jakiś bąk. Nie wiem, co to za gostek. Ale to jest po prostu duża figurka. I ma on takie same moce jak na przykład Hulk. Czyli nic szczególnego, tylko siła. Mamy jeszcze tak, Bruce Wayne emerytowany, czyli taki stary Bruce Wayne z laską taką. Ale oczywiście ta laska może też służyć jako broń. Widzicie, jaki zgarbiony starzec. Tak sobie chodzi. Dobra, jeszcze jest tak, jakaś Inka. Ona też umie czymś takim strzelać. No i w sumie nic więcej chyba nie umie. Dalej mamy jeszcze Joker, Batman przyszłości. I on jest cały naelektryzowany. Czyli po prostu taki Joker, tylko że cały elektryczny. Jeszcze mamy tak, Mr. Freeze, Batman przyszłości. Ciekawa sprawa. Tego, bo on może zamrażać, chodzić, a jak przytrzymamy trójkąt, to wtedy jego głowa jakby staje się takim pająkiem, a jego ciało tam sobie zostało. I ten pająk może skakać. I chyba tylko tyle. A no i wracamy na swoje miejsce. Czekajcie, tylko jak teraz postać zmienić. Dobra, tak? Okej, no to chyba wszystko. Już nie ma więcej postaci. Jeżeli odcinek wam się podobał, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, ponieważ to bardzo motywuje mnie do dalszej pracy. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie i pozdrawiam wszystkich moich widzów bardzo serdecznie. Aron BlooTV, cześć!